Hejka, tutaj Marta z Codziennie Fit i witam Was w nowej serii Uficiam, czyli serii, w której będę przerabiać zwykłe przepisy na trochę bardziej fit, trochę bardziej zdrowe. Cały taki pomysł na tą serię wpadł do mojej głowy, kiedy zobaczyłam, jak Mieciu Mietczyński robi przepis pana Roberta Makłowicza e, i oglądając ten przepis pomyślałam sobie po pierwsze, że dobrze obu panom oczywiście idzie, ale po drugie to można zrobić dużo bardziej zdrowiej, zdrowiej, bardziej fit na pewno. E, I pomyślałam, że w takim razie ja to zrobię, więc dzisiaj w pierwszym odcinku zrobimy właśnie tajskie placuszki kukurydziane z przepisu pana Roberta Makłowicza. Link do tych filmików, zarówno pana Roberta, jak i Miecia, znajdziecie w opisie, a my zaczynamy uficiać. <laughs> Pierwszym etapem jest kukurydza z puszki. Dwie puszki kukurydzy z małą ilością zalewy, więc ja ją tak wsypałam i do tego będziemy dodawać czerwoną pastę curry. Pan Robert dodawał na filmiku około, widziałam, jednej łyżki, my troszkę więcej, bo naprawdę lubię pastę curry i mam tego całkiem sporo i to dokładnie mieszamy. Cała seria ma po prostu pokazać Wam, e, że to wcale nie jest takie trudne i że można nawet swoje ulubione przepisy trochę bardziej, trochę przerobić, tak żeby były chociaż trochę bardziej zdrowe e, i smaczne też. Jeśli w Waszej kukurydzy nie będzie zalewy, to trzeba dodać trochę wody. Pan Robert to pokazuje też na swoim filmiku. Dobra. Kolejny etap to zrobienie sosu. Do tego będzie nam potrzebny ocet ryżowy, około stu dwudziestu pięciu mililitrów i będziemy go podgrzewać. Hops. Dobra, i teraz do tego octu dodajemy czosnek. Ja czosnek lubię bardzo, więc zamiast trzech ząbków dodam nawet trochę więcej, ale po prostu u nas czosnek króluje praktycznie w każdym słonym daniu w kuchni, bo jest pyszny i zdrowy też. W przepisie jest około trzy ząbki czosnku, u mnie jest, tak jak mówiłam, trochę więcej, więc nie przejmujcie się tym, że w garnku jest tego mnóstwo, ja po prostu tak lubię, więc jeśli nie lubicie aż tak bardzo czosnku jak ja, nie jesteście takimi fanami, to dajcie trzy ząbki, jak jest w przepisie. Ok, kolejny etap, który będziemy robić, to dodawanie kolejnych składników sosu. Będzie, będą to ostre papryczki. Pan Robert miał świeże papryczki, wiadomo, takie są pewnie najlepsze. Natomiast u mnie w sklepie takich nie było, więc mam takie ze słoika, to są chyba papryczki jalapeno, więc myślę, że mogą być. Pokroiłam około takie trzy dość, no gdzieś takie papryczki, więc będzie dość ostro, na trochę mniejsze kawałki po prostu. Dorzucam je do nas, naszego sosu. I teraz uwaga, punkt, w którym uficiamy przepis. W przepisie do tych stu dwudziestu pięciu mililitrów octu ryżowego, e, jest sto gramów cukru. Ale my nie damy stu gramów cukru, zamiast tego damy sześćdziesiąt gramów ksylitolu. Może być też erytrol, on ma jeszcze mniej kalorii. Oraz jedną łyżkę cukru. Może być brązowy, może być biały, obojętnie. Chodzi po prostu o to, że zawsze kiedy zamieniam właśnie cukier zwykły na ksylitol albo na erytrol, to mimo wszystko dodaję chociaż trochę tego cukru. Uważam, że wtedy jest dużo lepszy smak i jest, to jest lepsza słodycz po prostu, niż gdybyśmy dali sam ksylitol albo sam erytrol, więc polecam Wam to stosować. Po prostu zawsze troszkę tego cukru jednak daję. No i teraz czekamy, aż to się zagotuje, więc nawet podwyższę sobie, ok, na szóstkę, żebyśmy tak długo nie czekali. I w czasie, kiedy to się gotuje, przechodzimy znowu do naszych placuszków. Mamy tu kukurydzę, wodę lub zalewę i pastę curry, do tego trochę soli. I teraz dodajemy mąkę. Jeśli chodzi o mąkę, miałam kilka podejść do tego, żeby placki były najlepsze i wychodzi na to, że potrzebne są około pięć i pół łyżek mąki. Ja mam mąkę pszenną, ale pełnoziarnistą. Zawsze mam takie etykiety, żeby wiedzieć, co mam w ogóle w słoiku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, uwaga, i pół. W razie jak zobaczymy, że ciasto się źle smaży, ewentualnie dodamy jeszcze pół, ale myślę, że powinno być dobrze. Dobra, i to dokładnie mieszam. Ta mąka jest tutaj potrzebna i z tego nie rezygnujemy, bo inaczej te placuszki nie będą się chciały tak dobrze smażyć. Więc to jest ważne, żeby mimo wszystko ta mąka tutaj była i zagęściła nam to ciasto, tak żeby ono się lepiej po prostu gotowało, pla-, smażyło. Odstawiam to na sekundkę dosłownie. Biorę, e, szklankę, biorę mąkę kukurydzianą, może też być mąka ziemniaczana. E, no i tutaj za radą pana Roberta będziemy zagęszczać sobie sos, sprawiać, żeby on szybciej się przyrządził, więc myślę, że około jednej łyżki mąki kukurydzianej, troszkę wody. Teraz muszę to wymieszać. Wiadomo, zrobi się taka zawiesina jak przy mące ziemniaczanej też. I będziemy to dolewać do naszego sosu, bo on się właśnie, zobaczcie, gotuje.
Ok, i teraz powoli sobie wlewam i jeszcze będę raz zagotowywać. Powiem Wam, że to już ma taki ostry <laughs> zapach octu, bo ten ocet się tu gotuje, ale przez to, że właśnie dodaliśmy ksylitol i cukier, to naprawdę będzie pyszny sos, słodko, kwaśno, pikantny. Wracamy do naszego ciasta, tu jeszcze chwilę wymieszam i będziemy to blendować. Tego nie ma w przepisie pana Roberta, ale pan Robert robi to na głębokim tłuszczu, a my nie. W związku z tym musimy trochę inaczej przygotować ciasto, po to, żeby ono się w ogóle chciało usmażyć. Więc zblenduję je. Dobra, zakrywam pokrywę i będziemy blendować.
A few moments later.
Robię to na małych obrotach, po to, żeby masa nie była zbyt mm, rozwodniona, tylko właśnie trochę gęsta, mogą być jakieś kawałki kukurydzy, to będzie jak najbardziej ok. Czyli miksujemy niedokładnie, jakieś kawałki kukurydzy jak najbardziej mogą zostać. Ja to jeszcze sobie przemieszam. Dobra. I zanim będziemy smażyć, muszę odpowiednio nagrzać patelnię naleśnikową, bo na niej będziemy to robić i jednocześnie wyłączę już nasz sos, bo on już tutaj doszedł. Zrobił się, ugotował, więc on musi być odstawiony. I teraz nagrzewamy patelnię naleśnikową dość mocno, ona musi być dość mocno nagrzana. W oryginalnym przepisie jest smażenie na głębokim tłuszczu. My tego nie robimy, ponieważ to dodaje dość dużo kalorii. E, te placuszki chłoną trochę ten tłuszcz i są dużo bardziej kaloryczne, jest to trochę mniej zdrowe, dlatego my sobie to zrobimy na patelni naleśnikowej. W pierwszej wersji, kiedy próbowałam robić te placuszki, próbowałam je robić na maśle klarowanym, bo zazwyczaj tak robię wszystkie naleśniki, placuszki, tego typu rzeczy, ale to nie do końca fajnie wyszło, więc zamiast tego użyję oleju rzepakowego i będę nakładać go pędzelkiem, dzięki czemu też nie damy takiej dużej ilości, więc bardzo polecam Wam taki pędzelek i wcześniejsze też odmierzenie oleju sobie do jakiejś miseczki czy czegoś w tym stylu. Ok, więc nakładamy trochę oleju. Ja tam da, tu są mniej więcej dwie łyżki stołowe, ale raczej może tyle użyjemy, może użyjemy trochę mniej. Zobaczymy. Warto właśnie, jeśli smażycie na oleju, wcześniej zmierzyć, ile tego bierzecie, tak żeby wiedzieć też mniej więcej, jaka jest tego kaloryczność, ile tak naprawdę tego oleju nakładamy. Jeśli mamy pędzelek, mamy to odmierzone, to jest naprawdę e, dużo lepszy sposób niż po prostu nalewanie oleju tak o, bo bardzo często nalewamy go za dużo i niepotrzebnie zwiększamy sobie kaloryczność dania.
Dobra, pierwszy placuszek to jest zawsze test i też polecam Wam to zrobić, jeśli będziecie robili to z mojego przepisu, czyli najpierw wstawiamy jednego placuszka i sprawdzamy, czy on się w ogóle usmaża. Jeśli nie, to być może trzeba będzie dodać na przykład więcej mąki. To nie są za duże placuszki, raczej mniejsze. Wkładamy na patelnię i czekamy, zobaczymy. Dobra, no i testujemy, sprawdzamy. Ale super! Wiecie, jak się cieszę, ponieważ za pierwszym razem, e, tak o, za pierwszym razem w ogóle, kiedy nie myślałam o tym, że będę to nagrywać, to mi wszystko wyszło. Za drugim razem, kiedy już miałam nagrywać, placuszki nie chciały się przewracać, bardzo się rozwalały, więc dlatego dodałam trochę więcej mąki e, i dzięki temu mają taką strukturę rzeczywiście dużo lepiej. E, zobacz, widzieliście sami, to się od razu przekłada, więc spokojnie mogę nałożyć e, kolejne placuszki. O czym warto pamiętać, kiedy smażycie placuszki czy coś innego właśnie na małej ilości tłuszczu. Bardzo dobrze rozgrzać patelnię i niech to będzie patelnia naleśnikowa, bo na zwykłej nie zawsze chcą tak wychodzić, a na naleśnikowej praktycznie zawsze wychodzą. E, druga rzecz, cierpliwości, poczekać chwilę, aż się podsmażą, dopiero próbować je zdjąć, no i najpierw podważyć z różnych stron, tak żeby łatwiej było je przewrócić. A, no i bardzo ważna rzecz. Nie bójcie się smażyć na tłuszczu. Zobaczcie, jak, jakiej małej ilości użyłam, a ile placków będziemy smażyć. Więc jak najbardziej to jest ok, nie musicie robić wszystkiego na suchej patelni, wręcz przeciwnie. E, zresztą tłuszcze są też ważne w diecie i naprawdę taka ilość Wam nie zaszkodzi, nie podbije też nie wiadomo jak kaloryczności dania, a po prostu będzie też łatwiej gotować, no i to danie będzie smaczniejsze. Wszystkie wychodzą, masakra. <laughs> Ok, nakładam kolejną partię placuszków i w międzyczasie, jak one będą się smażyć, jeszcze trochę uficimy przepis, dodając sałatkę do całego dania. Ok, w czasie, kiedy placuszki się robią, jeszcze trochę uficimy przepis przez dodanie takiej mini sałatki. Do tego wszystkiego, ponieważ to jest ostre, pikantne, będzie dobrze pasowała czerwona papryka. Oprócz tego mam taki trochę miks sałat, szczypiorek i kiełki. I to po prostu będzie tak jakby baza naszego dania. Na to położymy placuszki razem z sosem, więc nie trzeba tu już żadnego dodatkowego dressingu, ani nic skomplikowanego. Oczywiście można dodać jeszcze inne warzywa, ale ja zostanę tylko przy tych.
Ok, więc na talerz nałożyłam już najpierw sałatę, potem paprykę, czyli naszą prostą sałatkę, po to właśnie, żeby zwiększyć ilość warzyw w tym daniu, tylko i wyłącznie. Oczywiście można dodać jeszcze inne warzywa, ale nie trzeba. Ja uważam, że papryka będzie idealnie pasować. No i teraz placuszki. Do tego nasz sos. On jest bardzo intensywny, więc nie potrzebujecie bardzo dużej ilości tego sosu, wręcz przeciwnie. I teraz jeszcze dekoruję to po pierwsze szczypiorkiem i po drugie kiełkami rzodkiewki. No i gotowe, bardzo szybko, bardzo prosto i zauważcie, że wcale nie potrzebowaliśmy żadnych dodatkowych składników oprócz ksylitolu. Wystarczyło trochę zmienić sposób przygotowywania dania. I właśnie na tym chcę się skupić w tej serii uficiam. Chciałabym Wam pokazywać, że można w naprawdę bardzo prosty sposób, małymi zmianami zmienić przepis na trochę zdrowszy, trochę bardziej fit. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to proszę dajcie kciuka w górę i napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy podoba Wam się taka seria i jaki przepis chcielibyście tutaj zobaczyć. A ja postaram się to spełnić. Dobra, jeśli chcecie być na bieżąco, to oczywiście zasubskrybujcie kanał, gdzieś tutaj będzie taka opcja, a my widzimy się już niedługo. Hejka!